Specjalnie słyszałyśmy, że dzisiaj jest taka wielka impreza z butikiem, szaleństwem. Przyjechały. I Przyjechałyście specjalnie z Krakowa do Kielc. A wiecie, gdzie jutro jest impreza? W Końskim. A skąd powiecie? Śledzicie cały czas? Nie. Mamy butik na Facebooku. Lubicie butik na Facebooku. I dzisiaj, ale wykupiłyście, mam nadzieję, nie cały sklep, tylko jego cząstkę. Dobra, to w takim razie zobaczymy, co się będzie teraz działo. Ja zostawiam już scenę wolną, bo przed nami Agnieszka i Julita i wielkie prawa dla dziewczyn odważnych. Mm. Last lap when they hit it from the back, let it be known All the manners they think they do, get they get freaky Stop it, better be gone, But see, the plate is still Y'all got a flip-flop, you it still It's a little trickle, pick-pick-pick I don't give a damn, it's pretty and still It's everything for the freaks to get out and get, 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 get freaky I'm a hundred percent free Just looking for a freak that can get with me Get, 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 get And I'll my end. And I won't <laughs> You and you Can bring your uncle, to my bedroom. And I'll get <laughs> <so> Get <laughs> <trying> <laughs> you got your